Witam serdecznie, kochani. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić smoka Dinusia z ręcznika. Dzięki niemu dziecko nie zmarznie, będzie mu cieplutko, milutko, przyjaźnie. Po prostu fantastyczna zabawa po kąpieli. Zaczynamy naszego smoka. <clears throat> Potrzebny jest nam kwadratowy ręcznik. Może być gotowy kwadrat, ale jeśli nie mamy, możemy uciąć go z prostokątnego ręcznika, bo zazwyczaj takie one są. Składam na równy trójkąt. Najdokładniej jak tylko mogę, spróbuję to zrobić. I zaczniemy od głowy. Odcinamy ten róg pod kątem prostym. Właśnie tak. A teraz nadamy mu kształt głowy, czyli zaokrąglimy na górze, odcinając odstający róg. Tutaj na dole, gdzie mogą być nogi, a tu ogon, też możemy zaokrąglić. Wtedy będzie tak bardziej fajnie, bardziej przytulnie, delikatnie. Czyli robimy półkole. To samo pod spodem i z tyłu ogon. Ogon będzie owalny, więc odcinamy ten trójkąt. Wszystko, jak widać, jest bardzo proste. Po takim wykrojeniu tworzy nam się baza, która pozwoli stworzyć dowolne zwierzątko. My dzisiaj zrobimy dinusia, smoka, ale to może być zarówno pies, jak i kot, dowolne inne zwierzę. Teraz nadamy charakter naszemu zwierzakowi. Użyję kawałka materiału. To jest akurat skrawek, ale w zupełności wystarczy. Składam go na pół, odrysowuję jemu grzywę. Używam w tym celu mydełka krawieckiego, ale jeżeli Wy nie macie takiego w domu, możecie użyć jakąś zwykłą kredkę. To nie ma znaczenia. Ważne, aby widać było to, co chcecie zostawić. I wycinamy na podwójnym materiale. Oba kawałki muszą być równe, dlatego że będą widoczne z obu stron. Zszyjemy je później. Mamy dwa identyczne kawałki materiału. Teraz musimy je zszyć dookoła, przekręcić na lewą stronę i wypchać jakimś wypełniaczem. Może to być na przykład ocieplacz albo fizelina. I zaczynamy.
Przekręcimy sobie materiał, nie wyjmując go z maszyny. I dalej jedziemy. Grzebień jest obszyty. Teraz musimy wywinąć go na lewą stronę, na drugą stronę. Ładnie wypchnąć wszystkie rogi. To będzie w końcu charakter naszego zwierzaka, więc musi być fajnie widoczny. Możemy sobie pomóc nożyczkami, żeby te rogi dokładnie powypychać. A teraz trzeba wypełnić ten nasz grzebień takim wypełniaczem. To może być tak naprawdę cokolwiek. To mogą być jakieś skrawki materiału, to może być jakiś filc, może być właśnie taki ocieplacz. Ja go teraz sobie porwę w dowolny sposób i poupycham te rogi. Super mi wychodzi. I taki właśnie grzebień będziemy przyszywali do naszego gotowego kocyka wyciętego wcześniej. Grzebień mamy gotowy. Teraz możemy go już przyszyć do naszej bazy ręcznikowej. Zróbmy to na lewej stronie, żeby nie było widać żadnych nici i ściegu. Wszystko równo ułożyłam. I teraz zszyję wszystko, żeby grzebień się trzymał. Wsuwamy w maszynę naszą grzywę i zaczynamy szycie. Jeśli już jest przyszyta grzywa, nie zdejmuję naszego kocyka z maszyny, dlatego że do końca całą jego głowę obszyję do dołu. I szyję dalej. Idealnie. Nasz smok ma już grzebień, ma kształt. Teraz zrobimy mu głowę. Składam ten skrawek ręcznika, który mi został po wycięciu na kwadrat i odrysowuję sporą literę U. Właściwie mi się to mydło bardziej wbija w ten ręcznik niż odrysowuję i zostawię kształt, ale wszystko widzę. Wezmę większe nożyczki. No dobra. Wycinam podwójny ręcznik.
Tutaj sobie zmienię. I gotowe. To sobie odłożę. To są właśnie dwie literki U, które razem obszyję i zrobię z tego głowę. Właściwie paszczę, tylko w środku będą takie fajne zęby. Wytnę je dookoła tej paszczy i przyszyjemy koło tego grzebienia. Żeby były ładne, białe i równe, użyję linijki. Powiedzmy, że taki kawałek wystarczy w zupełności. Odetnę sobie ten pasek i z niego zrobię zęby. Myślę, że 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zębów w zupełności wystarczy temu smokowi. Zrobimy mu takie ładne trójkąty. Jak rysuję jeden ładny, równoramienny trójkąt, to od góry wychodzi mi już właściwie sam, więc żaden kawałek materiału się nie zmarnuje. 1, 2, 3. One są grubsze, dlatego że filc, z którego wycinałam te zęby, był z taśmą samoprzylepną. Posklejałam je razem, dlatego są grubsze. A teraz, żeby je oprzeć w paszczy, powkładam najpierw do środka, żeby sobie mniej więcej umieścić, jak to ma wyglądać, w jakim miejscu mają być te zębiska. Zrobię sobie 3 z tyłu, a 2 z przodu, żeby wyglądało tak bardziej groźnie. Szyjemy zęby. Materiał jest dosyć gruby, ale na szczęście mieści się ładnie pod stopką. Sprawdzę, bo tutaj jeden ząb mi uciekł, więc w trakcie możecie sobie sprawdzać, czy te zęby są na swoim miejscu, żeby nie było tak, że przyszyjemy i nagle ząb jest jeden jakoś krzywo. <laughs> Coś nie pasuje. Zęby przyszyte. Sprawdzimy teraz, jak wyglądają po właściwej stronie. Wyłaniają się wszystkie po kolei. Bialutkie, takie jakie powinny być. Smok jest prawie gotowy, za chwilę przyszyję paszczę. Ważne, żeby zostawić miejsce na oczy. Zrobię dlatego troszkę niżej niż od samego tutaj grzebienia. Myślę, że tak w połowie. O, w tym miejscu będzie idealnie. Duże oczy na pewno się zmieszczą. A teraz spokojnie przeszywam dalej na maszynie naszą paszczę z zębiskami.
Udało się. Ma grzebień, ma paszczę z zębami, wszystko, co mu potrzebne. Ostatnia rzecz, oczy. Na takim samym filcu, z jakiego zrobiłam zęby, zrobię oczy. On jest samoprzylepny, więc nie będzie potrzeby, żeby go obszywać na maszynie. Po prostu narysuję, wytnę i przykleję. Myślę, że będą dosyć duże. Każdy smok ma wielkie oczy. Mniej więcej powiedzmy takie. Idealne. Mam nadzieję, że nie będą złowieszcze. Wręcz przeciwnie. Intrygujące, zaskakujące. To będzie coś, co dzieciom się na pewno spodoba. A może nawet przyłożę sobie drugie, żeby było idealne. Fajne jest to, że nie muszę tego obszywać, że wykorzystam ten właśnie samoprzylepny filc. Oczy przylepiam na samoprzylepną taśmę, ale dla trwałości warto przyszyć oczy na maszynie. Będą się oczywiście dużo, dużo lepiej trzymały. Zostały nam źrenice. Mogę oczywiście sobie je też narysować, jeśli na materiale będzie widać. Jeśli nie, to myślę, że po prostu nawet bez odrysowywania każdy wie, jak wyciąć kształt źrenic. Ja zrobię takie same jak całe oko, tylko w pomniejszeniu. I tak samo przyłożę ten wycięty materiał i od niego tak samo odetnę. Teraz nasz smok będzie gotowy. Takie źrenice można przykleić klejem do tkanin. Będą się naprawdę dobrze trzymały. Kochani, to jest gotowy smok. Ja na koniec obszyłam go jeszcze lamówką. Pamiętajcie, że możecie zrobić dowolnego zwierzaka w dowolnym kolorze, jaki sobie tylko zechcecie. Ogranicza Was tylko wyobraźnia, a najważniejsza jest zabawa z dzieckiem. W oczekiwaniu na następny odcinek subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie i piszcie w komentarzach, co chcielibyście robić razem ze swoim dzieckiem w czasie infekcji. Pozdrawiam!